Witam Państwa na konferencji prasowej, którą organizujemy tu na Grodzisku, w tym miejscu, gdzie prawdopodobnie, jak mówi wiele badań i, i wiele refleksji naukowych, zaczęła się Łomża. Yy, spotykamy się, bo po prawie czterdziestu latach na Grodzisko wracają, wraca zespół archeologów, a Muzeum Północno-Mazowieckie ma tę niesamowitą przyjemność, żeby być partnerem tych badań. Ale o samej idei tych prac, o znaczeniu, o znaczeniu dla gminy i dla miasta Łomża opowiedzą goście tej konferencji.
Szanowni Państwo, stoimy w miejscu jednym z najstarszych. W miejscu, w którym to polskość rodziła się od momentu dziewiątego, dziesiątego wieku. Wtedy, kiedy powstała Polska, wtedy tutaj już były polskie ziemie. To było pogranicze. Jakieś dwadzieścia kilometrów stąd była, były Prusy, dwadzieścia kilometrów w drugą stronę Jaćwież, Ruś. Tutaj powstało grodzisko, najpierw osada, później grodzisko. Wiemy o tym, że było to grodzisko strategicznie ważne, nie tylko ze względów handlowych, ale także i militarnych. Tradycja mówi, że tysiąc lat temu święty Brunon z Kwerfurtu przyniósł chrześcijaństwo i tutaj utworzył pierwszą na północno-wschodnim Mazowszu parafię chrześcijańską na sąsiednim wzgórzu. Być może tu był święty Brunon i być może tutaj z tego grodziska także misja ochronna chroniąca świętego Brunona razem z nim wyruszała ewangelizować. Dzisiaj, proszę Państwa, chcemy pytać o korzenie. Dzisiaj chcemy pytać, skąd pochodzimy. I dzisiaj cieszy bardzo to, że po tylu latach wracają wykopaliska archeologiczne na grodzisko zwane Grodem Górą Królowej Bony. Dziękuję serdecznie archeologom, którzy już dzisiaj zaczną w najbliższym czasie pracę w tym miejscu. Ja zabiegałem o to od dwa tysiące szesnastego roku. Cieszy to, że w tym miejscu możemy dzisiaj poszukiwać naszej historii. Gmina Łomża jest bardzo związana z grodziskiem na Starej Łomży. Jak Państwo widzicie, herb gminy Łomża ma wśród swoich insygniów otwartą bramę tego grodziska. My, proszę Państwa, jesteśmy bardzo związani z tym miejscem, chociażby społeczność lokalna także od dwóch, trzech lat dba o to, żeby oczyścić to miejsce z krzaków. Jeszcze rok temu nie stalibyśmy tu w tym miejscu, to miejsce było zarośnięte. Dzisiaj chcemy przywrócić mu pamięć.
Szanowni Państwo, Muzeum Północno-Mazowieckie jest jedyną instytucją kultury działającą w Łomży i w regionie, zajmującą się pozyskiwaniem i gromadzeniem zbiorów.
Działa ono ponadregionalnie, dlatego udział tej instytucji w badaniach prowadzonych także w okolicach miasta jest potrzebny. Jako mieszkańcy miasta jesteśmy zainteresowani jeszcze dokładniejszym odkrywaniem naszej historii oraz zachowaniem dziedzictwa miejsca, w którym mieszkamy. Już teraz mogę wstępnie zadeklarować, że jeżeli archeologom uda się pozyskać materiał, który będzie wymagał specjalistycznych badań datujących, na przykład dendrochronologicznych, będziemy partycypować w tych kosztach. Mamy nadzieję na ciekawe znaleziska i jeszcze ciekawsze wnioski badawcze sformułowane po tych pracach. Dziękuję bardzo.
Ja jako archeolog pracujący w Muzeum Północno-Mazowieckim w Łomży jestem bardzo szczęśliwa, że po czterdziestu latach wracamy na stanowisko, które jest niezwykle ważne dla całego północno-wschodniego Mazowsza. Jest to bardzo duże założenie i niestety niezwykle słabo poznane. Badania, które odbywały się czterdzieści lat temu, ich wyniki nie zostały zupełnie opublikowane, więc nie były znane żadne tak naprawdę opracowania z tamtych badań. Jedyne, co zostało przekazane do muzeum, to zabytki, które można zobaczyć na wystawie stałej w naszym muzeum. Natomiast żadnych wniosków nie można było z nich wyciągnąć, ponieważ nie było żadnych danych. Teraz okazało się, że wyniki badań zostały odnalezione i dzięki temu archeolodzy mogą wrócić, żeby zweryfikować dane, które zostały wtedy pozyskane, ponieważ nauka, jak wiadomo, poszła bardzo do przodu i dlatego wyniki będą, będzie można zweryfikować i przede wszystkim badania dendrochronologiczne pozwolą na wydatowanie, kiedy te założenie powstawało.
Już wiele zostało powiedziane. Tak naprawdę to, po co tutaj jesteśmy, jakby nie da się na to odpowiedzieć w łatwy sposób. Generalnie o tym, że ten gród był ważny, tak, to, to wiemy na pewno. Wieloczłonowe założenie, o którym niestety nie możemy za dużo powiedzieć. Główny problem to to, że tak jak powiedziała przedmówczyni, wyniki badań nie zostały opracowane, ale nawet gdyby one były opracowane, to właściwie niewiele to zmienia, bo ta archeologia lat osiemdziesiątych, ona nie dysponowała takimi narzędziami, jakimi dysponujemy współcześnie. I generalnie datowanie ramowe tutaj padało na dziewiąty, dziesiąty do trzynastego wieku. No to oczywiście to jest takie, że okej, mogę w tej chwili powiedzieć właściwie wszystko i, i, i po, powinni Państwo mi uwierzyć. Tak naprawdę nie ma możliwości, żeby to założenie funkcjonowało tak długo. I my chcemy się dowiedzieć, kiedy ono powstało, czy rzeczywiście jest możliwe, żeby e, dało się je synchronizować, nie wiem, z początkami państwa polskiego, jak tutaj padało, tak, z przełomem dziesiątego, jedenastego wieku, czy też nie. Czy jest to założenie w ogóle inspirowane jakąś tam władzą centralną, bardziej z Mazowsza, czy być może już z Piastami, tak? Generalnie z rozbudową stricte pierwszej monarchii piastowskiej. Tego nie wiemy i liczymy na to, że to nam się uda dowiedzieć. Oczywiście nie rozstrzygniemy tych kwestii w ramach planowanych na, na tydzień badań w tym roku, natomiast jakby jest to pierwszy krok do, do rozstrzygnięcia szeregu wątpliwości, które mamy. Padało, że jest to założenie duże. Rzeczywiście założenie duże z grodem głównym niewielkim, dwa podgrodzia, natomiast siedem wałów zdaje się dookoła. Generalnie, żeby wydatować jakby precyzyjnie rozwój tego założenia, musielibyśmy każdy z tych wałów przebadać. Jak Państwo widzą te wały dookoła, czyli te nasypy ziemne, one czasami mają kilka metrów wysokości. To są metry sześcienne ziemi, którą my, to nie jest to, że my musimy to po prostu przerzucić, przekopać, tylko musimy to starannie wyeksplorować, zwracając uwagę na różne detale. Dlatego te badania są jakby, no muszą zostać rozłożone w czasie i to w perspektywie przynajmniej kilku lat tak naprawdę, żeby, żeby te kwestie rozstrzygnąć. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że jakby doszło do takiej kumulacji zdarzeń, można powiedzieć, że ze strony muzeum w Łomży wyszło zainteresowanie no, poszerzeniem wiedzy na temat tego miejsca. Ja osobiście te miejsce znam, bardzo mnie interesowało. Jest to jedno z piękniejszych, oczywiście tak kojarzę fotografie sprzed kilkunastu lat, kiedy tych krzaków nie ma. Zresztą w dwa tysiące szesnastym roku byłem tutaj na turystycznym wyjeździe i wyglądało to zupełnie inaczej. Dało się tutaj chodzić i wszystko widać. W tej chwili rzeczywiście ta część niewyczyszczona nie wygląda najlepiej, no ale zakładamy, że, że to się zmieni. Tak jakby zmierzam do tego, że no, jest mi również niezmiernie miło, że po latach znalazłem się w tym miejscu i, i będziemy tutaj prowadzili badania. Także takie, takie małe marzenia archeologiczne, chociaż normalnie pracuję zwykle na, na Pomorzu. Ostatnio to no, jesteśmy, jestem związany z Uniwersytetem Warszawskim, więc jakby niedaleko oczywiście. Także dziękuję.